Rysunek przedstawia sytuację na początku. Młot o masie M duże znajduje się na wysokości H nad palem o masie M małe. Młot zaczyna spadać, traci całkowicie energię potencjalną grawitacji, zyskuje w zamian energię kinetyczną. Piszemy zasadę zachowania energii mechanicznej. Potencjalna grawitacji na początku jest taka jak kinetyczna tuż przed zderzeniem z palem. No i teraz sam akt zderzenia. Tuż przed zderzeniem młot posiada pęd M razy V, a po zderzeniu oba ciała, młot i pal, posiadają pęd M plus M razy V jeden. Piszemy zasadę zachowania pędu. Pęd obu ciał po zderzeniu jest taki jak pęd tylko młota przed zderzeniem. I od tego momentu następuje przemieszczenie się pala z młotem w dół. Pal z młotem po zderzeniu posiadają energię kinetyczną i potencjalną grawitacji M plus M G razy S. Energię potencjalną grawitacji liczymy względem położenia końcowego. Następuje strata jednej i drugiej energii, czyli energia mechaniczna znika. Dlaczego? Ano dlatego, że podczas zagłębiania wykonana została przez siły oporu gruntu praca. Są to siły niezachowawcze. Piszemy zmiana energii mechanicznej, czyli zero minus T dwa w nawiasie, równa się pracy sił oporu gruntu. I to nam w zupełności wystarczy. Trzy równania i trzy niewiadome. Niewiadome to T, V i V jeden. Ponieważ T, poszukiwany opór gruntu, występuje w ostatnim równaniu, wyznaczmy T. Wyciągnąłem przed nawias sumę mas. W, nawiasia, w nawiasach tych masy są znane, nie znamy tylko V jeden. V jeden możemy wyznaczyć z równania drugiego, ale nie znamy V, no to V wyznaczymy z równania pierwszego. Dzielimy obie strony pierwszego równania przez masę i znajdujemy, że V jest równe dziesięć metrów na sekundę. Mając V, idziemy do drugiego, wyznaczamy V jeden. Znajdujemy siedem i pół metra na sekundę. Mając V jeden idziemy do równania ostatniego, przedstawiającego średni opór gruntu. Wstawiamy wszystkie pozostałe dane oraz V jeden i znajdujemy wartość średniego oporu gruntu.